Joanna Baranowska. Dla miłości. Nowe niepokoju nazywanie, kiedy noc niespełniona kroczy niepojętym nadmiarem namiętności, niosąc nowe niepokoju nazywanie. Nie każ nagiemu kochaniu narastać, napatrz się na nie. Niech kwitnie niezdobytego krajobrazu nieostry kontur natchnień, nawlekaj korale i narusz nietykalność niespodzianek, by osiągnąć niecielesną, niezbędną nirwanę. Jest, będąca poza zasięgiem wszelkiej władzy, odczuwana wewnątrz, nie tylko cielesna. Bliskość i nawet ustanie pragnień, znieruchomienie, nieobecność nie zmienia tego. I choć nie znam i nie chcę znać tajemnic przyszłości, wszystko wynika z tego, co jest we władaniu tej jedynej miłości. Czytała Aneta Mazurek.